Poszłam do pokoju i poszłam spać. Jak normalny człowiek. Za karę. Bardzo mnie wkurzyła mama. Bardzo. Przyrzekam. Nie chcielibyście takiej mamy. No i sobie spałam, aż tu nagle w nocy obudziło mnie okropny wrzask. Tak, okropny wrzask. Wtedy od razu się obudziłam, wstałam i poszłam do kuchni. Wtedy zobaczyłam nagle, zobaczyłam mamę na dole stojącej w kałuży. Kochanie, dziecko, dzwoń po karetkę! No właśnie, może byś się do czegoś przydała. Ale to mnie naprawdę wkurzyło. Idź no! Zadzwoniłam po karetkę, ale nie chciałam. No niech se radzi sama. Co? Nie okazywała mi przez te miesiące szacunku. No i co? Albo nie tam! Zadzwoniłaś i powiedziałaś, co powiedziałaś. Powiedziałam, że pojedziecie do szpitala. Ona powiedziała, dobrze, kochanie, dobrze, to pa, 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 kochanie. I masz ogarnąć dom! Chodź, kochanie. Spokojnie, wytrzymaj. No i co? Zostałam sama. Aż samym oczom nie uwierzyłam, że moi właśni rodzice zostawili mnie samą w tych ciemnościach. Nie daj Boże, by się ktoś jeszcze włamał. No i siedziałam przez te parę dni. Na samą myśl, kiedy za parę dni lub za miesiąc moja mama miała wrócić ze szpitala z takim bachorem. Och, nie chciałam w ogóle. W ogóle postanowiłam, że się odłączę od świata i pogram sobie w Simsy. Po prostu. Pogram sobie w Simsy. Co będę myśleć o mamie, która mnie nie doceniała przez te wszystkie miesiące. Też w ogóle lata. Uwaga! To, co się działo w tamtej chwili, wtedy. Jak oni jechali. Czekajcie. Kochanie, wytrzymaj, już jedziemy, spokojnie oddychaj, jedziemy już. Na miejscu. Szybko, proszę zanieść do sali. Spokojnie. Okej. <laughs> Nie mogę jej wsadzić. <laughs> Czekajcie.
Dobrze, dobrze. Spokojnie. Proszę sobie udać. Uwaga! Ach, ale mnie to... Ale to jest fajne, ale czad. Wow, ożeniłam się teraz z kolejnym simem. Fajnie. Znaczy z simem się ożeniłam, fajnie. Dobra, gramy sobie dalej. A co mi obchodzi jakaś matka, która mnie nie chce? Dobra. Później, kiedy po miesiącu wrócili... A nie, dobra, po 16, 6 godzinach. Tak długo, wiem. Już spokojnie, już. Gdzie jest to? Dobrze, wystawię zaraz wyniki. O nie. Po miesiącu. Dobrze, kochanie, chodź, wracajmy do domu. Tak, chodź, dokładnie. Wiecie, to była północ. To była północ, kochani. To była północ. Jak ja się obudziłam. Chodź, pojedźmy z tym naszym szkrabem. No chodź, kochanie. Już jedziemy. No, dobrze. To już jedziemy. Brrm, brrm. <laughs> Dziwnie, wiem. Ale nie umiałam inaczej tego urządzić. No i co? Siedzę się w pokoju i postanawiam, że się napiję. Wody. Spokojnie, nie wódki. Nie jestem do tego zdolna. Nie jestem aż taka głupia. Napiję się wody. A co? A więc sobie idę. Przepraszam, tu sobie leżą inne pet shopy. No dobra, no to okej. Sobie pijemy. No. Sama sobie nawet zupę muszę gotować. No świetnie. A ja nie umiem gotować. Córko, otwórz! No i te ich głupie gesty. Och, jakie to denerwujące. Przepraszam, jak widzieliście moją twarz, to tak, to nie mogło się obyć. Dobra. Sobie siedzę. No już otwieram, Boże. Boże. Ja tak będę postawiać, bo ja nie umiem robić cięć, bo ja nie wiem, jak się robi na tym telefonie cięć. To trzeba będzie długo psztykać. A to, wiecie, zejdzie dużo czasu. No, zobacz swoje kochane. Co? Zobacz. Masz siostrzyczkę.
Wiesz, ile mnie to kosztowało? O tak, to było męczące. Ten dyżur wczoraj był, miesiąc temu był taki męczący. Musiałem jej pomagać. A co mnie obchodzi? A co mnie obchodzi? Jakby było tego mało, przychodzą do domu i jeszcze bezczelnie mi mówią, że to moja wina, bo to tak naprawdę o to chodziło. Ja znam na wynos swoich rodziców. Aha, okej. Pokaż mi to maleństwo. Chciałam tylko zobaczyć dla upewnienia, czy dziecko nie jest brzydkie. <laughs> Dziwne. O fuj, jakie ono jest brzydkie. Co tam gadasz pod nosem? Brzydkie? O, jak śmiesz tak mówić o swojej siostrzyczce. Będziesz ją doceniać, a sama będziesz taka... Sama jesteś brzydka. Miałam niedoceniających rodziców. No ekstra. No nie. Super. To ja może pójdę do pokoju. Mogę pójść do pokoju. Najlepiej, żebym wam tu nie przeszkadzała. Dobrze? Pa, pa. No, nareszcie odłączyłam się od tej pary idiotów, bo już tego inaczej nie można nazwać. Mało tego, że jeszcze mam tą swoją niechcianą siostrę. Nie będę jej doceniać, bo ja nie chciałam siostry. No co, kochanie, co? Zobacz, jakie maleństwo. No chodź, ty jesteś ładna, a Juliet jest brzydka. My ją załatwimy, że ona nigdy nie wróci na ziemię. No, bardzo dziwne. Zaczęłam czuć opór niebezpieczeństwa. Czy oni chcieli mnie, wiecie sami co zrobić? To nie, to się nie zdarza w rodzinach. Nigdy w życiu. No może. Chociaż to już ludzkie... Dobra! Po prostu byłam bardzo zła. Ja jej tu dam, ja idę sobie ugotować obiad, a ty połóż małą, dokładnie. A ty czekaj! Juliet! Przyjdź tu natychmiast! Chwila! Czekaj. Tak, co chcesz?
Wyrzucamy cię z twojego pokoju, tutaj będzie spała Amelka. Sramelka. Boże, co za imię. Jak co wy z tego dziecka zrobiliście? Amelka! Ja bym ją nazwała chyba bardziej... Larota. Hello, nie oszukujmy się. Do niej będzie pasowało bardziej Larota. Dlaczego nie nazwaliście ją Larota? Bo to była nasza decyzja. I nie wiasz się jej złamać. Jak będziesz na niej mówić Larota, to cię wyrzucimy z domu. Okej. Za ostro mnie trzymają. To już przeginanie jest. No i co? Wrzucamy cię z twojego pokoju. Co? Pa.